Dzisiaj odcinek drugi cyklu Co nie jest takie, jakie nam się wydaje, czyli o miejskich legendach krążących w biznesie coachingowym. Witam Cię na blogu Prosperuj jako Coach, gdzie uczę coachów zarabiać pieniądze, używając marketingu, który działa, a nie miejskich legend. W zeszłym tygodniu było o mediach społecznościowych i do czego działają, do czego nie działają, a dzisiaj będzie o stronie internetowej. Pracując z wieloma coachami nad ich systemem marketingowym, bardzo, bardzo często spotykam się z takim podejściem do budowania strony internetowej jako do trochę zbawcy naszego biznesu, że jak zbudujemy dobrą stronę internetową, gdzie pokażemy siebie, swoją specjalizację, jakim klientom możemy pomóc, jak pracujemy, jak wygląda proces coachingowy, na czym ten coaching polega, to ci klienci na tą stronę wejdą i zapiszą się na nasz coaching. No i to tak niestety nie działa. Jeżeli masz już stronę i przeszłaś czy przeszedłeś przez ten etap, to wiesz, że tak nie działa. Jeżeli dopiero budujesz stronę i masz takie nadzieje, to od razu możesz sobie je zrewidować, czy rzeczywiście się spełnią. Dlaczego to tak nie działa? Dlaczego to nie jest tak, że mamy pięknie wyjaśnione, komu pomagamy i w czym, i jak, i tu są ceny, i tu się możesz zapisać na wstępną sesję i to nie działa? Dlatego, że sprzedaż coachingu wymaga zbudowania najpierw relacji z klientem. I tej relacji nie buduje się w trzy minuty albo w trzy sekundy, podczas których ten klient jest na stronie. Relacja potrzebuje czasu. Każda relacja potrzebuje czasu. Potrzebuje tego, żeby klient mógł nas obejrzeć w różnych sytuacjach, w różnych przekazach, żebyśmy mogli zbudować zaufanie, żebyśmy mogli zbudować swoją wiarygodność, pokazać swoją eksperckość. Tylko dlatego, że jesteś coachem, który akurat zajmuje się problemem tym, który ten klient ma, to wcale nie znaczy, że ten klient jest gotowy z tobą pracować, bo masz ładną stronę internetową. Czy tak się może zdarzyć czasami? Tak, może się tak zdarzyć, że klient wejdzie i cię zatrudni, ale to będzie bardziej, dużo bardziej wyjątek niż reguła. My jako coachowie niestety nie chcemy o tym wiedzieć, trochę żyjemy w zaprzeczeniu tej prawdy i zazwyczaj na stronach coachingowych jest szybka sprzedaż albo próba szybkiej sprzedaży. Czyli tak, hej, cześć, nazywam się Kasia, jestem coachem od kobiet, który, które mają takie i takie problemy, pomagam im zrobić to i to, zapisz się do mnie na coaching, jak wygląda proces coachingowy, wygląda tak, zapisz się do mnie na coaching, to kosztuje tyle, zapisz się do mnie na coaching.
Mało tego, że jest to nieefektywne po prostu, nierealne, to, to może zrazić klienta, bo jest to za szybka, za nachalna sprzedaż, na którą klient jeszcze nie jest gotowy. I widzi tam, o, kolejny coach, który próbuje mi coś wcisnąć. Zamiast tego twoja strona powinna zapraszać na coś za darmo, na to, żeby poczuli się na tej stronie jak u siebie w domu, nareszcie w przestrzeni, w której ich rozumieją, a nie od razu próbują naprawiać, sprzedając im coaching. Ociepl relacje, daj im czas na to, żeby cię polubili, żeby ci zaufali, żeby zobaczyli w tobie eksperta i ewentualnie wtedy dopiero następuje sprzedaż. To, czego nie wiemy też o stronie internetowej i jak ona służy w naszym systemie marketingowym, to to, że na stronę tak naprawdę klient wchodzi dwa razy. Tylko dwa razy. Pierwszy raz, kiedy usłyszy o tobie, natknie się, nie wiem, na post na blogu czy gdzieś tam i, i po prostu wejdzie na stronę, zobaczy, czym się zajmujesz. Czyli robi taki rekonesans, kim jest ta osoba, co oferuje, czy chce pozostać z tą osobą w kontakcie, ale nie od razu, czy chce ją zatrudnić. Czy chce zapisać się na jej newsletter, subskrybować bloga, pobrać jakieś darmowe materiały, polubić ją w social mediach, gdzie będą mi się pokazywały jej posty. Okay? Potem mija trochę czasu i jeżeli robisz dobry marketing, jeżeli umiesz budować tą relację, jeżeli fajnie piszesz, nagrywasz dobre wideo, jeżeli robisz fajne webinary czy warsztaty, to wtedy dopiero ten potencjalny klient wchodzi drugi raz, a mianowicie wtedy, kiedy bierze pod uwagę zatrudnienie cię jako coacha i jesteś na tak zwanej short liście, czyli liście, nie wiem, jednego, dwóch, trzech coachów lub y, konsultantów, mentorów, terapeutów, których, których ten klient bierze pod uwagę, aby ich zatrudnić. I wtedy ten klient wchodzi w opinie, referencje, ceny, dużo bardziej wnikliwie czyta zakładkę o mnie i tak dalej. I wtedy dopiero zapisuje się na wstępną sesję i korzysta z niej. I ja wiem, że to nie jest prawda bardzo wygodna dla wielu coachów i ja też bardzo chciałam wierzyć, że jak ja tam ładnie napiszę i tak konkretnie i przekonam, że oni powinni korzystać z moich usług, to, że ja, oni się szybko zapiszą i przyjdą. To nie działa.
Wracamy do relacji. Wracamy do tego, że klient jest mądrym klientem. Nie zatrudnia coacha o tak sobie po prostu, bo coach jest, tylko weryfikuje coacha poprzez sprawdzanie, jak wypowiada się, o czym mówi, jakim jest ekspertem podczas całego tego procesu budowania relacji. Bardzo jestem ciekawa, co ty na ten temat i jakie są twoje doświadczenia. Możesz się nimi oczywiście podzielić w komentarzach. A my w kolejnym odcinku zajmiemy się trzecią miejską legendą na temat małych produktów, tych takich tanich, które ludzie szybko kupią. A zobaczymy, czy to prawda. A na sam koniec, z okazji zbliżających się świąt, życzę Ci po prostu spokoju i odpoczynku. Od biznesu też. Do zobaczenia.